Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w Richmond Park i chciałbym Wam opowiedzieć o najtańszym zestawie dla fotografów przyrody, który wydaje mi się jest jedną z najtańszych opcji, a zarazem jedną z lepszych opcji, dzięki którym możecie zrobić całkiem przyzwoite i ciekawe zdjęcia dzikiej przyrody. Takie pytanie by ktoś zadał, czy ja w 2022 roku kupiłbym sobie taki oto aparat oraz obiektyw. Ci, co oglądają, wiedzą, że zaczynałem z podobnym zestawem, tylko o kilka lat starszym, czyli Nikonem D510 bodajże, i starą pierwszą Sigmą 150-500. Mamy 2022 rok i niedawno kupiłem ten obiektyw 150-600, ponieważ uznałem, że brakuje mi szkła spacerowego, a ten oto aparat 5600 wygrałem w konkursie. Oczywiście brakuje temu aparatowi troszeczkę prędkości, troszeczkę więcej punktów autofokusa. Pomimo tego jest to całkiem świetny zestaw dla fotografów przyrody, którzy zaczynają swoją przygodę z fotografią przyrodniczą. I nie tylko, ponieważ reportaż oraz pokazy lotnicze tym świetnie też można fotografować. Pamiętajmy, że to jest tylko narzędzie, którym się posługujemy. Jak Picasso posługiwał się swoimi pędzlami, które nie były niczym wyjątkowym, były to normalne, zwykłe pędzle, lecz chodzi o ten talent i czas poświęcony na naukę, jak obsługiwać ten oto sprzęt. Na swoim przykładzie mogę Wam powiedzieć, że przez dobry rok bądź dwa mieszałem błoto w parku, chodziłem jak ten pajac. Nie miałem bladego pojęcia, co robię, ale chciałem bardzo robić ostre i ciekawe zdjęcia i z tą pomocą przyszedł mi amerykański YouTube oraz filmy tych oto ludzi, których do tej pory oglądam, gdzie krok po kroku wytłumaczyli mi, jak działa aparat, jak działa obiektyw i jak robić te piękne zdjęcia fotografii przyrodniczej. Więc jeśli myślisz nad zakupem swojego pierwszego aparatu fotograficznego oraz obiektywu do fotografii przyrodniczej, chodzi o Twój budżet. Jeśli nie masz za dużo pieniędzy, kup to, na co się stać, tylko przyłóż się więcej do nauki, jak tego sprzętu używać, jak się tym posługiwać oraz mieć blade pojęcie o tym, co fotografujemy, aby po prostu nie szkodzić przyrodzie i tym samym nie wprowadzić ciebie w żadne kłopoty.
Later that same evening.
Mamy tutaj Nikona D5600. Jest to aparat z dolnej półki, ale ma w sobie kilka smaczków, które naprawdę świetnie sprawdzają się w fotografii przyrodniczej.
Do tego podpięty jest obiektyw Sigma Contemporary, czyli 150-600C, który omawiałem wcześniej i tutaj macie link do filmiku, który skupiam się właśnie na jego specyfice. I teraz najważniejsze pytanie, czy takim zestawem jestem w stanie zrobić ciekawe zdjęcie? Za chwilę się o tym przekonacie, więc zapraszam. Dlaczego jestem w tym miejscu? Otóż mamy tutaj pana dzięcioła, który silnie pracuje na tym pniaku od ponad tygodnia i przy pomocy właśnie tego Nikona i tego zestawu chciałbym zrobić dosyć ładne i wyraźne zdjęcie, ponieważ troszeczkę jest strachliwy i ciężko go sfotografować, ale dzięki temu zestawowi naprawdę jestem w stanie wypełnić nim klatkę. Nie wszystkie zdjęcia są oczywiście ostre. Pamiętajmy o tym, że jednak jest to aparat, który ma nie tak świetnie skonstruowany autofokus jak D4S lub D610, ale przy większej wprawie można zrobić coś ciekawego, na przykład jak widzicie to w tym momencie. Jest to aparat bardzo, to się nazywa friendly users, czyli przyjazny dla użytkowników, ponieważ jak widzicie jest tu kilka fajnych motywów, dzięki którym taki laik fotograficzny skuma, o co naprawdę chodzi w nim, oraz można go świetnie skonfigurować, tak jak ja zrobiłem to ze swoim Nikonem D4S, że na przykład zmieniamy kolejne zdjęcie przy pomocy tego pokrętła oraz oczywiście tutaj tego joysticka. Następną ciekawą rzeczą jest tutaj podgląd już na ekranie dotykowym, czyli możemy sobie przybliżyć to zdjęcie używając dwóch palców oraz w menu dokonać każdej zmiany, która nas interesuje, na przykład jak zmiany ISO czy czasu. Następną konfiguracją, którą wprowadziłem w tym aparacie, jest to, że mamy tutaj back focus w tym guziku, czyli używamy zamiast tutaj tego shuttera do fokusu. Mój fokus znajduje się tutaj, czyli back focus, a tym guzikiem po prostu tylko robię zdjęcia.
Powolutku wychodzi słonko, <laughs> więc idę przetestować tego demona prędkości. Mój aparat D5600 Nikon i Sigma 150-600C nad stawami, ponieważ tam są szybko pływające kaczki i mam tutaj całe 5 klatek na sekundę, tak więc damy radę sfocić czepiące się kaczki. Tylko trzeba poczekać troszeczkę na te słonko, które nada prędkości mojemu aparatowi i ostrości, dlatego właśnie oto szkła. <laughs> Kolejnym ciekawym udogodnieniem w tym aparacie jest 24 megapikselowy sensor. Pomimo że to jest crop, ale ma 24 megapiksele. Tak więc zdjęcia są dosyć soczyste i jest z czego wycinać przy zachowaniu w miarę możliwych szumów. Pamiętajmy, że to jest crop, jest to aparat z dolnej półki, tak więc szumy są tutaj tolerowane mniej więcej, powiedzmy, w granicach dobrego smaku. Tak więc tym prostym zabiegiem mamy tutaj <laughs> sporą ilość mew, parę kaczych krzyżówek, kurki wodne, łyski oraz gęsi kanadyjskie oraz troszeczkę tych, chyba to są kawki, mi się wydaje. I przypłynęła też czarnica. Co do ustawień aparatu, mamy tutaj auto ISO. Przysłona jest otwarta, czyli mamy 5.6 do 6.0, ponieważ jest to Sigma 150-600. Zmienna ogniskowa, czyli foce od 200 do 550. Staram się wypełnić obiektem pełną klatkę. No i prędkość zależna jest od słonka. Jeśli dobrze świeci, a ISO nie przekracza tysiaka, czyli 1600 do 2000. Jeśli mamy światło niższe, czyli 1/400, 1/500, to zależy wszystko od tego, jak tam zaświeci słonko.
Co do mojego demona prędkości, zauważyłem, że muszę się wstrzelić, po prostu wyczuć ten moment, kiedy kaczka zaczyna się już taplać w tej wodzie i dochodzi do tego momentu, kiedy ona wstanie i zacznie trzepać skrzydłami i wtedy zaczynam dopiero fotografować, ponieważ mam zapas tych 5 klatek. Jeśli zacznę robić wcześniej, ten czas, kiedy przesuwam buffer zdjęcia na kartę, już jest troszeczkę za późno. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Używam single point, czyli jednego punktu autofokusa. Staram się go skupić na oku lub głowie tej kaczki lub gęsi. Wszystko wyjdzie w edycji zdjęć, ale póki co widzę, że coś tam się udało sfocić. Wychodzi słonko coraz bardziej, więc pora przemieścić się w poszukiwaniu większej zwierzyny. Mamy już małe ptaszki jak robin czy ten dzięcioł na początku filmu. Mamy parę kaczek w akcji. Przydałoby się teraz wypróbować ten zestaw na czymś latającym. Tak więc zwiększam czas, ponieważ słonko już dobrze daje. I z jednego punktu autofokusu zmieniam to na 9 punktów, tak aby w miarę ta matryca nadążała za tym naszym latającym obiektem. Teraz tylko szukać czegoś latającego.
5 minutes later.
No to było ładne, ci powiem. <laughs> Tak więc parę garści pszenicy do wody i wszystko zaczyna nam tutaj latać. Pamiętajmy o tym, że zoom mamy fantastyczny, dosyć szybki obiektyw, ale ten aparat ma tylko 5 klatek na sekundę. Tak więc moment, kiedy ptak jest wystarczająco blisko, musimy wtedy zacząć fotografować, żeby złapać go w miarę ostrego i dosyć blisko, aby wypełnił nam całą klatkę w aparacie. Z tego co widzę na aparacie, nie ma tutaj wielkich problemów z autofokusem, dlatego że mamy słonko za plecami, czyli obiekt jest oświetlony fajnie, jak widzicie na tych zdjęciach, i ten autofokus pracuje świetnie. Jedynym mankamentem jest to, że mamy tylko 5 fotek na sekundę i ten buffer nam się zapełnia, czyli jak kaczka przeleci, focimy ją maksymalnie 4-5 razy i musimy odczekać parę sekund, aż to zdjęcie zejdzie z buffera do karty SD. Tak poza tym jest całkiem spoko. Jak na amatorski aparat i amatorskie szkło.
Naprzeciwko mnie, dokładnie w tym miejscu, mamy całą watachę byków, więc chyba poczekam w tym urokliwym miejscu nad stawami, aż te byki może zechcą łaskawie przejść tutaj na drugą stronę tego stawu. I miejmy nadzieję, że przy pomocy tego właśnie oto demona prędkości zestawu dla początkującego fotografa zrobię dla Was świetne zdjęcia. Kto spędził wystarczająco dużo czasu w Richmond Serengeti, <laughs> wie, że te byki prędzej czy później stamtąd wyjdą, szczególnie ku zbliżającej się nocy. Za mną nadciąga chmura deszczowa, więc zawijam się do domu. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba i troszeczkę Was zmotywuje do tego, aby nie poddawać się i fotografować sprzętem, który macie. Tak więc do następnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. See ya!